Cześć, z tej strony Adrian Pusher, allmobile.pl. W tym odcinku pokażę tworzenie nowego dokumentu magazynowego. Uruchom moduł magazyn. Naciśnij przycisk Nowy i wybierz, który typ dokumentu chcesz stworzyć. Ja wybiorę przyjęcie magazynowe. W tym miejscu dodaj pozycje magazynowe do dokumentu. Możesz to zrobić pojedynczo za pomocą ikony plusika lub naciskając na nazwę towaru i wprowadzeniu pożądanej ilości. Po dodaniu towarów naciśnij na ikonę koszyka, a zostanie wyświetlony nagłówek dokumentu, na który składają się dwie zakładki. Pierwsza prezentuje dane klienta oraz informacje związane z nagłówkiem dokumentu magazynowego. Domyślnie podpowiadane są magazyny przedstawiciela handlowego, uzupełniana jest bieżąca data oraz podliczana ilość i sumaryczna wartość towarów. Musimy jedynie określić operację magazynową, wybierając jedną pozycję z listy. Przesuń ekran w lewo, by przejść do drugiej zakładki. Tutaj wyszczególnione są pozycje dokumentu magazynowego, które wciąż możemy dowolnie modyfikować. Rozwiń menu podręczne towaru i wybierz opcję Zmiana, by dokonać korekty ilości towaru na liście. Naturalnie możesz także dodać towar, korzystając z ikony plusika na belce z napisem Dodaj towar. Nawigujemy pośród listy towarów, wybieramy interesujące nas pozycje i zatwierdzamy, korzystając z ikony koszyka w prawym górnym rogu ekranu. Jeśli chcesz usunąć towar z listy, rozwiń menu podręczne towaru i wybierz opcję Usuń. Gotowe! Wróć na poprzednią zakładkę i jeśli dokument jest w pełni poprawny, możemy go zatwierdzić, korzystając z menu w prawym górnym rogu ekranu i przycisku Zatwierdź. Oczywiście możesz również usunąć dokument. Zatwierdzenie dokumentu oznacza zakończenie procesu jego tworzenia i brak możliwości jego dalszej edycji. W momencie zatwierdzenia dokumentu magazynowego generowany jest symbol dokumentu. Pamiętaj, obie operacje są nieodwracalne. Stworzony dokument dostępny jest w module magazyn na drugiej zakładce o nazwie Magazyn dokumenty zatwierdzone. Z tego miejsca można wyświetlić nagłówek i pozycję wybranego dokumentu. To wszystko. Do usłyszenia.